Pogoda, tak jak dzisiaj bywa, nieprzewidywalna i potrafi płatać figle. To, co się nie zmienia jednak, to codziennie od poniedziałku do piątku spotykamy się z Państwem o siedemnastej trzydzieści w programie Studio Lato. Błażej Karczmarczyk, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że mogę zabrać dzisiaj Państwa na wyjątkową, kolorową wycieczkę po regionie, tak jak kolorowe jest lato. A jeśli tę podróż sobie nieco wydłużymy i pojedziemy na, w jedną czy to w drugą stronę, kilkadziesiąt kilometrów dosłownie, no to dotrzemy do w Bory Tucholskie. Równie piękne co, co Krajna. Ze mną jest dyrektor Wdeckiego Parku Krajobrazowego Daniel Siewert. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, jeśli pojedziemy na zachód regionu, dotrzemy w Bory Tucholskie. Dlaczego warto Bory Tucholskie także odwiedzić?
Powodów jest na pewno wiele. Szlaki kajakowe, szlaki piesze, jagody, grzyby, ale ostatnio chcielibyśmy dołożyć do tego katalogu wielu atrakcji nową, mianowicie ścieżkę ciszy.
Co to takiego?
Jak myślimy o zanieczyszczeniach, to myślimy o czymś fizycznym, o śmieciach, o odpadach, które ktoś pozostawił w nieodpowiednim miejscu, ale od pewnego czasu naukowcy alarmują, że do tego katalogu dołączył jeszcze jeden, przynajmniej jeden element, mianowicie zanieczyszczenie naszej przestrzeni, w której żyjemy, hałasem.
Bo jesteśmy przebodźcowani, prawda, tymi dźwiękami wokół nas.
I każdy z nas, wracając z pracy, wchodząc do domu, jest tak uzależniony od tego przebodźcowania, że włączamy telewizor, włączamy radio, boimy się być w takiej sterylnej ciszy. I psycholodzy szczególnie alarmują, że musimy dać swojemu organizmowi odpocząć. I tu podpatrzyliśmy u najlepszych, bo u Skandynawów, konkretnie w Finlandii, że turystyka została wzbogacona o nowy element, jakim jest cisza, ścieżki ciszy, miejsca ciszy, gdzie można uciec, nie zadzwoni telefon, nie przyjdzie mail, nie zatrąbi nam tramwaj czy inny pojazd. Będzie głośno, ale głośno po worowiacku.
Co można w takiej ciszy usłyszeć właśnie?
Będą nam... My zapraszamy w okolice miejscowości Stara Rzeka, gdzie zaczyna swój bieg właśnie nasza polska, pierwsza w Polsce ścieżka ciszy. I gdy wysiądziemy z samochodu, wyłączymy telefon, ruszymy na ścieżkę, to na pewno uda nam się w tym lesie usłyszeć, czy to żurawia, czy dzięcioła czarnego, czy po prostu szum drzew, albo naszej ukochanej rzeki Wdy, która też całkiem sporo hałasu, ale takiego zdrowego hałasu potrafi narobić w tym sosnowym lesie.
I rzeczywiście w takim miejscu można odpocząć. Jak wybieracie takie miejsca? To są pewnie właśnie miejsca, które muszą no, pewien test przejść, wskaźnika decybeli. Jak to wygląda? Jakie, jakie czynniki decydują?
Przede wszystkim tutaj zadanie otrzymali od naszego Departamentu Współpracy Międzynarodowej, bo sam pomysł wziął się w ramach projektu, który Urząd Marszałkowski realizował we współpracy z dziewięcioma innymi krajami europejskimi. I nasi planiści w naszym Biurze Planowania Przestrzennego otrzymali katalog wytycznych. Nie mogło być za blisko dróg szybkiego ruchu, nie mogło być za blisko linii kolejowych, ale też również zwartych miejsc aglomeracji, zarówno tam, gdzie ludzie mieszkają, jak i pracują, czyli tych stref przemysłowych. Okazało się, że na tych dziesięć parków krajobrazowych, które mamy w naszym województwie, sześć z nich spełnia takie kryteria. No a tutaj bardzo e, fajny ukłon e, w stronę tego, że jesteśmy elementem rezerwatu biosfery Bory Tucholskie, był właśnie w kierunku Wdeckiego Parku Krajobrazowego, gdzie taką pilotażową ścieżkę wytyczono. W ruch poszły mierniki, no i była konsternacja, bo jeżeli mówimy o ciszy takiej przyjemnej dla organizmu, to w tabelkach pojawia nam się cyfra trzydzieści pięć, trzydzieści pięć decybeli. No i nijak nie chciało w tych borach te trzydzieści pięć decybeli się pokazać.
Liczby w naturze nie grają, absolutnie.
Bo tutaj,
Czyli to jest taka przyjemna cisza, mimo że jest trochę głośniej, ale możemy te wszystkie dźwięki usłyszeć. Tak jak pan wspomnie, wspomniał, chociażby zwierzęta, których na co dzień nie słyszymy, prawda?
no, kto był w lesie i usłyszał yy, werbel dzięcioła czarnego, wie, że to czterdzieści pięć decybeli jest minimum, a jak jeszcze uda nam się wyruszyć na ten szlak wczesnym rankiem, gdzieś leś, śródleśna łąka, gdzie żurawie się nawołują, to też jest głośno, ale tak przyjemnie.
Czyli trzeba trochę wysiłku no, wykazać, żeby wstać wcześniej i wybrać się na taki spacer. Właśnie, czy to trafia do, do turystów? Czy oni decydują się na taki spacer w ciszy?
Zdecydowanie tak. Możemy powiedzieć, że Bory Tucholskie mają szczęście do takich turystów, którzy wiedzą, po co przyjeżdżają, wiedzą, czego oczekują od tego obszaru i są gotowi na tego typu wyzwania, żeby wstać na przykład o szóstej rano, o siódmej rano.
Zostawić telefon, odciąć się od, od wszystkiego, od całego świata.
Jest to trudne, wielu z nas ma z tym problem.
Nawet na kilka minut czy na kilka godzin zostawić telefon.
Wiem to po sobie, także to, to jest uzależnienie, bez przerwy się sprawdza, czy nie przyszedł mail, czy nie przyszedł S M S, a jednak wyjście na ścieżkę, gdzie nie ma zasięgu, gdzie ten telefon nie zadzwoni, Powoduje, że już po kilkunastu minutach zaczynamy wyłapywać zupełnie inne, e, przyjemne bodźce.
I możemy się tymi dźwiękami zachwycać. A czy pana cały czas jeszcze Bory Tucholskie zachwycają i zaskakują?
Myślę, że jest to obszar tak rozległy, tak e, nieodkryty jeszcze. Wydawałoby się, że wszędzie człowiek dotarł, ale każdy z nas może znaleźć takie fragmenty, które potrafią otworzyć oczy szerzej. My na przykład od pewnego czasu mocniej podnosimy głowy do góry, bo poza ciszą, albo może spacerując w tej ciszy, dostrzegliśmy, że widzimy więcej na niebie niż na przykład taki mieszkaniec Bydgoszczy.
Tak, rzeczywiście zbliżając się do Bydgoszczy od razu widzimy taką łunę światła i ciężko zobaczyć w tej łunie gwiazdy. Bardzo dziękujemy panie dyrektorze. Daniel, Daniel Siewert, dyrektor Wdeckiego Parku Krajobrazowego. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
No tak pan zachwalał Bory Tucholskie, no to dajmy szansę naszym widzom. Zobaczmy, jak pięknie jest w Borach Tucholskich.